Natknięto się na szkielety ludzkie koło Słupska.
W środę, 9 października, podczas uzbrajania działek na terenie strefy ekonomicznej w Redzikowie, operator koparki natknął się na ludzkie szczątki. Na miejsce zostali wezwani policjanci z Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej Policji w Słupsku, a także prokurator z Prokuratury Rejonowej w Słupsku. Przy podjęciu kości pomagali również strażacy z Wojskowej Straży Pożarnej oraz członkowie Słupskiego Stowarzyszenia Eksploracyjno-Historycznego „Gryf”.
Oprócz szkieletu były jeszcze przedmioty codziennego użytku, tak jak grzebień, łyżki, buty, więc no, prawdopodobnie była tutaj ludność cywilna. No, obstawiam 45 rok, jakby tutaj kwestia zawieruchy po prostu wojennej i no, dalszej historii jakby szczegółowo nie ustalimy, aczkolwiek możemy domniemywać, jak tylko sytuacja mogła wyglądać. No, trasa tutaj jest na Gdańsk, więc możemy sobie tylko wymyślić historię taką, że po prostu ludność cywilna uciekała w kierunku Gdańska i spotkała żołnierzy rosyjskich, no i skończyli jak skończyli.
Takie odkrycia w Słupsku i jego najbliższych okolicach należą do rzadkości, jednak jak wynika ze źródeł, do końca 1945 roku takich grobów powstały setki. Były to głównie ofiary chorób zakaźnych, ale również pomordowani przez Armię Czerwoną cywile. Ostatnie odkrycia anonimowych grobów miały miejsce w 2009 roku podczas budowy obwodnicy Słupska, a także w 2011 roku podczas badań archeologicznych przy ulicy Niedziałkowskiego w Słupsku.
To możemy powiedzieć, na pewno zostało ujawnionych więcej niż jedne zwłoki. Natomiast w związku z tym, że z uwagi na upływ czasu i z uwagi na stan już po tylu latach, nie możemy na ten moment powiedzieć ile.
Archeolog Maciej Stromski, specjalizujący się w ekshumacjach grobów drugowojennych, podjął dalsze prace, które doprowadziły do podjęcia w całości znalezionych kości ludzkich.
W przypadku, gdy mamy podejrzenie odkrycia szczątków historycznych, koniecznie należy poinformować wojewódzkiego konserwatora zabytków, który też powinien ocenić, z jakiego okresu te szczątki mogą pochodzić.
Ludzkie szczątki po analizach zostaną pochowane na przeznaczonym do tego cmentarzu. Zasubskrybuj kanał Telewizji Słupsk, by być na bieżąco z nowymi informacjami na ten temat.